Ale jeżeli, jeżeli tym powodem tego zbliżenia Polski i Izraela miałby być wspólny wróg, ten fundamentalizm islamski, no to to by oznaczało, że w momencie, kiedy ten wróg zginie, zniknie, to skończy się też ten sojusz, tak? Tak samo jak sojusz amerykańsko-radziecki w czasie drugiej wojny światowej.
No nie ma wątpliwości, że polityka jest związana z interesami. Ale poza samym interesem jest jednak pewna baza ideologiczna, pewna baza moralności politycznej. I nie ma tutaj, przynajmniej w moich oczach, jako dziecka Holokaustu, który widział i to, i to, i antysemityzm, i ochronę przed nim przez ludzi, którzy mnie, mojej rodzinie pomogli w czasie okupacji. W tej skomplikowanej sytuacji, gdzie nie ma czarno-białego, ale są jednak duże, białe, ładne plamy, należy te ładne plamy zaznaczyć, określić i wykorzystać do wspólnej działalności. A tą wspólną działalnością dzisiaj, jakby nie było, bo to jest ta rzeczywistość, jest walka o tą judeo-chrześcijańską cywilizację. A Polska jako kraj chrześcijański, jako kraj katolicki, jako kraj Jana Pawła drugiego nie może wymazać ze swojej polityki tej koncepcji ideologicznej, która jakoby wprowadza naturalnie tą koncepcję stosunków polsko-izraelskich.
Cieszę się, że wymienił pan nazwisko papieża, który rzeczywiście niewątpliwie bardzo wiele zrobił, żeby, to, żeby jak pan to nazwał, tą judeo-chrześcijańskość podkreślać, te wspólne korzenie obu, obu kultur. Ale z drugiej strony mamy dzisiaj krytyków Kościoła obecnego katolickiego w Polsce, którzy mówią, że ten Kościół toleruje antysemityzm. Mamy Radio Maryja, mamy profesora Jerzego Roberta Nowaka, który opowiada to, co opowiada w kościołach. Więc wygląda na to, że ten Kościół to z jednej strony mamy to, co mówił Jan Paweł drugi, nauczanie Jana Pawła drugiego, ale z drugiej strony mamy też rzeczywistość.
Jest pewnym absurdem, że Jan Paweł drugi stoi w tej chwili na piedestale świętości i że ten właśnie wielki papież, polski papież, który winien być bezwzględnie przyjęty przez wszystkich wierzących w katolicyzm, znajduje po swojej śmierci ludzie, ludzi, którzy zaprzeczają jego wierzeniom, jego koncepcji, jego teologii, ale sądzę, że właśnie to, że ta mniejszość istnieje, daje może większy nacisk na to, czym właśnie ta mniejszość jest w stosunku do tej większości, szczególnie, że ta mniejszość po prostu jest elementem anachronicznym, który nie zrozumiał, gdzie leży przyszłość świata zachodniego, chrześcijaństwa, katolicyzmu. To zrozumiał Jan Paweł drugi. To zrozumieli Izraelczycy. To zrozumieli Amerykanie. To zrozumieli ci Europejczycy, którzy wiedzą, gdzie leży niebezpieczeństwo.
Nie mogę pan nie, nie wykorzystać okazji, żeby pana nie zapytać o reprywatyzację, która jest w tej chwili, czy oddawanie majątku zagrabionego podczas wojny i po wojnie. I jest wiele osób w Polsce, które uważają, że ten zwrot mienia robi się w Polsce tylko po to, żeby, żeby mówiąc krótko, Żydzi dostali to, co do nich należało, cała reszta jest mniej istotna. Chciałem pana zapytać, czy, ten, czy to jest w ogóle problem w Izraelu? Czy w Izraelu mówi się o tym, o reprywatyzacji w Polsce, odzyskiwaniu majątków w Polsce?
Należy przede wszystkim uznać fakt, że pierwsze pokolenie, to, które te majątki straciło, nie żyje.
Ci właściciele, którzy stracili.
Ci właściciele, którzy stracili, ci, którzy mieli te sentymenty, ci, którzy naprawdę mieli wiele do stracenia i stracili i życie, a ci, którzy nie stracili życie, stracili te majątki już sześćdziesiąt osiemdziesiąt lat temu.
Mhm.
A to jest okres dwóch, trzech pokoleń.
Mhm.
Także problematyka niewin... zasadniczo nie sądzę, żeby była właśnie tą, tą problematyką materialną. Szczególnie, że nawet w wypadku, gdy odszkodowania będą wypłacone, mowa tutaj o bardzo niskich procentach.
Od piętnastu do dwudziestu procent wartości majątku.
Zachodzi także między piętnaście a dwadzieścia procent to przecież to w ogóle jest sprawa bardzo, bardzo nieistotna, a jest jednak istotna, gdy chodzi o wzajemne stosunki.
Tak się mówi. Tak. Mhm.
Gdy chodzi o stronę pieniężną, ona jest marginesowa. Ja sądzę, że y, Polska ma o wiele poważniejszy problem z odszkodowaniami w stosunku do Niemiec, aniżeli do, do Żydów.
Mówi pan o wypędzonych i o...
Tych pseudowypędzonych czy niewypędzonych, tych, którzy żądają, tych, którzy siedzą dzisiaj w Niemczech.
Tak, tak, tak.
To jest problem. I nie trzeba tego problemu, tego wielkiego problemu zamazywać tym, że Żydzi mogą żądać i to kto będzie żądał.
To są jakieś malutkie procenty tych, którzy żyją. Bo trzeba pamiętać, że wśród trzech i pół miliona Żydów, którzy żyli na terenie Polski przed wojną, ponad trzy miliony zginęły.
Przed wojną. Przeważnie.